W miniony czwartek w Miejskim Centrum Kultury odbył się wernisaż wystawy rysunku Marii Zbroi 100 portretów. Wystawę oglądać będzie można do 2 października. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do Galerii Miejskiego Centrum Kultury. Maria Zbroja jest członkinią klubu SKART działającego przy Miejskim Centrum Kultury. Z wykształcenia magister bibliotekoznawstwa i informacji naukowej. Absolwentka Studium Nauczycielskiego Wydziału Filologii Polskiej. Zajmuje się głównie rysunkiem, którym interesuje się od dziecka, ale kocha również malarstwo i grafikę. Jej dziecięce marzenia o rysunku teraz się spełniają. Inspiruje ją wszystko, co nas otacza, przyroda i ludzie. Ma własny styl tworzenia. Bierze udział w wystawach zbiorowych członków klubu SKART oraz w wystawach indywidualnych. Maria Zbroja ma za sobą wiele wystaw. Kilkakrotnie prezentowała swoją twórczość właśnie w Miejskim Centrum Kultury w Skarżysku.